Myślisz, że wystarczy położyć się wcześniej, żeby lepiej spać? Prawda jest bardziej skomplikowana. A ja zaraz przedstawię Ci 5 biohacków, które naprawdę poprawią jakość Twojego snu oraz zwiększą ilość fazy snu REM. W tym filmie dowiesz się, czym jest faza snu REM, dowiesz się, jak zwiększyć ilość fazy snu REM w trakcie Twojego snu, jak ją dokładnie zmierzyć oraz podam Ci proste mechanizmy, które pomogą Ci zoptymalizować jakość Twojego snu. Jeżeli chodzi o krótkie wprowadzenie, czym jest faza snu REM, faza snu REM to jest skrót od Rapid Eye Movement, czyli w fazie REM mamy gwałtowne ruchy gałek ocznych i faza snu REM jest tą wyjątkową, jedną wyjątkową fazą, która jest właśnie nazywana REM, a wszystkie pozostałe są nazywane NREM, tak naprawdę w skrócie N, czyli mamy fazę bardzo płytką snu N1, potem jest N2, to jest taka półpłytka, z której jeszcze dosyć łatwo się wybudzić. I potem mamy fazę N3, fazę głębokiego snu, a czwartą fazą jest faza snu REM. I jeżeli chodzi o fazy snu w ciągu nocy, to tutaj jest bardzo istotne, że to nie jest tak, że jeżeli śpimy, to wchodzimy w fazę N1, N2, N3, N4, jakby, czy tam fazę REM, nie N4, tylko fazę REM, to wcale tak nie wygląda, tylko wchodzimy w fazę N1, potem N2, przeważnie już potem do fazy N1, tej bardzo płytkiego snu nie wchodzimy, ale na początku, w pierwszej części snu, w pierwszych godzinach snu wchodzimy w fazę snu głębokiego, potem N2, snu głębokiego, N2 i potem zaczynamy w drugiej fazie snu, w kolejnych 3-4 godzinach wchodzić więcej w fazę snu REM, czyli faza N2, płytki sen, faza REM, faza N2, faza snu REM. I to w ogóle samo w sobie tłumaczy nam w ogóle taką najbardziej podstawową zależność, jak zwiększyć fazę snu REM. Jako że faza snu REM występuje w drugiej części dnia, to im wcześniej dla Ciebie budzisz się niż standardowo, czyli powiedzmy, że od poniedziałku do piątku budzisz się o godzinie 7 rano, to jeżeli wstajesz o 5 rano, to prawdopodobnie najbardziej ucierpi na tym Twoja faza snu REM, bo ona występuje w drugiej części dnia bliżej przebudzenia. Ale oczywiście nasz organizm, nasze ciało, nasz mózg jest bardzo mądry, bo jeżeli masz mało fazy snu REM, na przykład wstałeś bardzo wcześnie, to następnego dnia ciało będzie tej fazy snu REM więcej wprowadzać już powiedzmy w początkowych fazach snu. Oczywiście taki rebound efekt jak najbardziej występuje. Jeżeli chodzi o fazę snu REM, to te Rapid Eye Movement jest związane z tym, że nasz mózg jest bardzo aktywny w fazie snu REM. W tej fazie przede wszystkim występują marzenia senne, chociaż w innych fazach też jak najbardziej, to już też udowodniono, że w innych fazach też marzenia senne występują, ale faza REM jest mocno kojarzona właśnie z marzeniami sennymi i w tej fazie mamy paraliż senny, nasze ciało się nie rusza, ponieważ między innymi zapobiega to odreagowywaniu tych snów, które występują w tej fazie snu.
No i jeżeli chodzi o fazę snu REM, do tej pory bardzo mocno kojarzono, że faza snu REM to jest jakby oczyszczanie umysłu, odreagowanie emocji, zapamiętywanie nowych rzeczy, a że faza snu głębokiego, ta N3, o czym mówiłem, to jest bardziej regeneracja ciała. Obecnie raczej naukowcy dochodzą do tego, że obie fazy w podobnym stopniu i wspierają regenerację ciała i umysłu. No powiedzmy, że faza snu REM w większym stopniu troszeczkę jest to układ emocjonalny, jest to pamięć i jest to praca mózgu, ale obie fazy oczywiście są nam niezbędne. No jeżeli chodzi o fazę snu REM, to faza snu REM powinna być w większej ilości niż faza snu głębokiego. Powiedzmy, że wyniki powyżej 1,5 godziny są mocno wskazane. No i tutaj jako też, żeby nie było, że szewc bez butów wchodzi, czy jako osoba, że jestem osobą gołosłowną, to też wstawię swoje statystyki z łupa, gdzie jeżeli chodzi o łup, to on przede wszystkim wyciąga średnią długofalową, ile mamy fazy snu REM, więc tutaj te takie kwadraciki pokazują, ile tej fazy snu REM jest. Standardowo, ile było ostatniej nocy w odniesieniu do tych kwadracików, więc tutaj można taką bardzo długofalową średnią z fazy snu REM wyciągnąć. No i pokażę też statystyki mojego snu głębokiego, czyli fazy snu REM i właśnie N3, jak to wygląda. I tutaj zaznaczę, że moja średnia ilość snu w ciągu nocy to jest 7 godzin i mam takie statystyki snu. Czasem zdarza się, że fazy snu REM mam nawet ponad 3 godziny, więc w sen myślę, że umiem bardzo dobrze, a wcale w zasadzie nie stosuję suplementów czy jakichś innych tego typu rzeczy na właśnie poprawę jakości snu. Jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, zanim przejdę już do tych elementów praktycznych, do trików, że oczywiście występują chronotypy. Obecnie uważa się, że są 4 chronotypy, czyli lew, niedźwiedź, wilk i delfin. Nie będę ich teraz omawiał, jeżeli interesuje Cię ten temat, to daj znać, to po prostu nagram o tym oddzielny film, bo to by był znowu materiał na jakieś 15 minut. Ale w każdym razie to, o której godzinie wstajesz, o której czujesz się najlepiej, przede wszystkim o której masz wysoką produktywność, w pewnym stopniu definiuje Twój chronotyp, szczególnie jeżeli możesz oczywiście do tego chronotypu się dostosować, bo jeżeli masz pracę, na przykład pracę zmianową, tak, że raz pracujesz od 8 do 14, od 6 do 14, potem od 14 do 22, no i jeszcze załóżmy, że na trzecią zmianę od 22 do 6, no to sam swojego chronotypu jakby nie jesteś w stanie na dłuższą metę synchronizować czy dostosować, chociaż możesz ocenić, przy której pracy, przy której zmianie czujesz się najlepiej, ale jeżeli masz taką pracę, że możesz godziny pracy dostosowywać do siebie, to wtedy zapewne widzisz, kiedy jesteś najbardziej produktywny, kiedy najlepiej Ci się wstaje i tak dalej, i tak dalej, kiedy na przykład jesteś głodny, kiedy jak Ci się zasypia, to warto u siebie zdefiniować i do tego też dążyć. Dlaczego o tym mówię? Bo jeżeli ktoś jest lwem i wstaje rano, kładzie się wcześniej i wstaje rano, to u niego faza snu REM oczywiście będzie występować wcześniej niż u osoby na przykład takiej jak wilk, z chronotypem wilka, tak jak ja, gdzie kładę się trochę później, jestem później produktywny i fazę snu REM będę miał trochę później niż osoba z chronotypem lwa, czyli ja na przykład wstaję koło godziny powiedzmy w pół do ósmej, tak, bez budzika, czasem o 8, a osoby z chronotypem lwa raczej będą wstawać koło 5:30, 6:30, tak? No to powiedzmy, że to jest taka różnica, oczywiście nie jakaś znacząca, nie jakaś drastyczna, ale warto na to zwracać uwagę, że też te godziny snu warto dostosowywać do swojego chronotypu. I pierwsza rzecz, którą bym polecał, to jest unikanie telefonu przed snem. I teraz ta cała porada pewnie dla wielu osób zamykałaby się w biohackingowym takim unikaniu niebieskiego światła, czyli pomarańczowe okulary, filtry niebieskiego światła, e-flux, jakieś unikanie migotania, jeżeli chodzi o lampki i tak dalej, lampy z czerwonym, żarówki z czerwonym światłem i inne rzeczy. Jeżeli chodzi o wpływ na sen, ja nie jestem jakimś dużym zwolennikiem okularów blokujących niebieskie światło i od bardzo dawna już ich nie stosuję. W sypialni mam zamontowane też takie czerwone światło, żarówkę z czerwonym światłem, ale tutaj problemem nie jest samo to na przykład, że zapalisz światło w nocy, czy oglądasz Netflixa przed snem, ale największym problemem jest to, że używasz czegoś stymulującego i najbardziej stymulujący, stresujący jest dla nas telefon, czyli powiadomienia, wiadomości, newsy, social media. Jeżeli siedzisz na telefonie przed snem, to nieważne, czy masz okulary blokujące niebieskie światło, czy masz jakiś filtr, czy cokolwiek innego, to jest dla Ciebie po prostu pobudzające i jasno badania wykazują, że korzystanie z telefonu przed snem pogarsza jakość snu, więc tego bym nie polecał. A jeżeli włączasz sobie przed snem jakiś serial, czy czytasz nawet książkę przy jakimś takim może nie bardzo mocnym LEDowym świetle, które bije Ci prosto w oczy, ale jakiejś takiej lampce o bardziej ciepłych barwach, to jak najbardziej możesz taką książkę czytać, czy oglądać ten serial i to nie będzie miało takiego negatywnego wpływu na Twój sen, jak właśnie telefon. Nieważne, czy korzystasz z okularów, czy nie. Uważam, że korzystanie z okularów nie ma tak dużych po prostu benefitów i uważam, że tutaj też jest i w jedną stronę, i w drugą stronę efekt placebo i nocebo. Efekt nocebo, czyli jeżeli nosisz te okulary i potem przestajesz je nosić, albo na przykład godzinę przed snem je nosisz i na chwilę przed snem je zdjąłeś, zapaliłeś światło, to światło Cię nieprawdopodobnie razi i myślisz sobie, o, już się nie wyśpię, bo po mojej melatoninie tak już kortyzol mi się wydzielił i tak dalej. Z drugiej strony dosyć mocno mówimy sobie, że te okulary nam pomagają, a myślę, że tego efektu aż tak mocnego nie ma. To oczywiście możesz na sobie przetestować i też nie widzę jakichś większych problemów oczywiście w ich używaniu, ale nie uważam, żeby to był jakiś istotny gadżet, ale po prostu staraj się unikać rzeczy stresujących przed snem, takich jak telefon. I oczywiście komputer też może być pod tym względem stresujący, bo znowu są tam maile, powiadomienia, inne rzeczy. I to jest w zasadzie zasada numer 1 najważniejsza dla poprawy jakości snu i zwiększenia ilości fazy snu REM. Daj znać w ogóle, czy przed snem siedzisz na telefonie, czy masz jakieś rytuały inne, które wprowadzasz właśnie przed snem. Druga kwestia to jest optymalizacja temperatury w sypialni i to ma szczególne znaczenie właśnie latem, gdy zaczynają się upały. Wykazano, że w ogóle na przykład w Indiach i ogólnie na świecie poprzez wzrastające temperatury ludzie zdecydowanie gorzej śpią, a szczególnie dotyczy to Indii, gdzie te temperatury latem często sięgają 45 stopni w różnych dystryktach, w różnych regionach, a tam mało osób ma dostęp do klimatyzacji. Klimatyzacja ma to do siebie, że ogólnie jest takim dosyć drogim elementem, niekoniecznie pierwszej potrzeby. Indie nie są państwem specjalnie bogatym, więc nie każdy na taką klimatyzację może sobie pozwolić, ale oprócz tego klimatyzacja naprawdę zużywa dużo prądu, a instalacje elektryczne w dużej części Indii są po prostu naprawdę słabej jakości, więc jeżeli zagęszczenie przy tak zagęszczonej ilości osób, każdy by miał klimatyzację, no to te linie energetyczne niestety za bardzo by tego nie wytrzymywały, ale wykazano właśnie, że globalnie, a szczególnie właśnie w rejonach Azji, pogarsza się jakość snu poprzez zwiększające się temperatury. I w ogóle, jeżeli my u nas też mamy takie temperatury rzędu 35, powiedzmy, stopni latem, w nocy jest ponad 20, nie da się za bardzo mieszkania domu wychłodzić, jest naprawdę ciepło, to zapewne też zauważacie, że śpicie zdecydowanie gorzej. To jeden z elementów, który na jakość snu zdecydowanie wpływa negatywnie. Idealna temperatura do snu to jest powiedzmy, że od 16 do 20-21 stopni, to jest kwestia naprawdę indywidualna. Ja lubię te zdecydowanie niższe temperatury, powiedzmy 16-17 stopni, ale wiele osób, a szczególnie kobiety, wolą temperatury cieplejsze. Warto do siebie dostosować, w jakiej temperaturze śpi Ci się najlepiej, tak żebyś nie potrzebował grubej kołdry, żebyś nie spał w jakiejś grubej piżamie, tylko raczej w cienkiej, albo nawet nago, bo to też jest jak najbardziej zdrowe. No i żebyś ani się nie pocił, ani żeby w nocy Ci nie było specjalnie zimno. I pod tym względem oczywiście są najróżniejsze technologie, bo jest to i klimatyzacja, jest to czy otwieranie okien, jeżeli jest temperatura niższa na zewnątrz, czy wietrzenie sypialni. Z bardziej zaawansowanych jest oczywiście 8 Sleep Pod, czyli taka podkładka, czy taki materac, który się kładzie na łóżku, który reguluje temperaturę w ciągu nocy i on zmienia ją w zależności od Twoich rytmów snu. Dopasowuje ją tak, żeby poprawić jakość snu jak najbardziej, żeby ten sen był jak najgłębszy. Oczywiście są zimne okłady i tak dalej, i tak dalej, ale jeszcze jedną bardzo dobrą, darmową metodą, szczególnie do stosowania latem, są ciepłe kąpiele przed snem. Ciepłe kąpiele przed snem działają w ten sposób, czy też sauna działa w bardzo podobny sposób, że generujesz jakby bardzo dużo ciepła, ciało wyrzuca to ciepło na zewnątrz poprzez właśnie ciepłą kąpiel czy saunę, ale potem po jakimś czasie ciało zaczyna się wychładzać, bo dostało taki sygnał, że jest bardzo dużo ciepła, należy się pozbywać ciepła, jakby krążenie zostało mocno pobudzone na zewnątrz, więc ciało się lepiej wychładza i w ten sposób właśnie sauna czy ciepła kąpiel poprawiają jakość snu, więc bardzo polecam takie elementy przed snem, szczególnie gdy jest w sypialni ciepło, czy gdy mamy lato. Kolejna rzecz to coś, na co na pewno też wiele osób czeka, czyli suplementacja. Jest wiele suplementów wspierających jakość snu i jeżeli chcesz też dobrać indywidualnie suplementację, to zapraszam na konsultację. Jest tego naprawdę mnóstwo w zależności od tego, jakie są cele, jakie są objawy, ale z rzeczy, które mogę polecić pod względem bezpieczeństwa, pod względem skuteczności, to jest na przykład glicyna. Glicyna, aminokwas, w zasadzie też działający jako neuroprzekaźnik. Glicyna to jest w zasadzie najmniejszy aminokwas ze wszystkich i co ciekawe, badania wykazują, że właśnie glicyna poprawia jakość snu w dawce 3 do 5 gramów, poprawia jakość snu, ułatwia zasypianie. Jest bardzo bezpiecznym suplementem, bardzo bezpiecznym aminokwasem, więc jak najbardziej polecam przetestować, sprawdzić, czy taka glicyna u Ciebie się sprawdzi na jakość snu. A drugą rzeczą, którą też mogę polecić, to jest treonian magnezu, czyli ten rodzaj magnezu, który rzeczywiście przekracza barierę krew-mózg i naprawdę wycisza i naprawdę poprawia jakość snu. Na tę chwilę status treonianu magnezu w Polsce, ogólnie tego składnika, Jest jeszcze taki, że jest ciężko dostępny ten treonian magnezu, ale bardzo prawdopodobne, że on wkrótce znowu będzie dostępny i znowu będzie można go stosować. I to jest bardzo fajny rodzaj magnezu, bo działa i nootropowo w pewnym stopniu i z drugiej strony poprawia jakość snu. Jeżeli nie możesz dostać treonianu magnezu, to świetnie sprawdza się także glicynian magnezu, czyli jak sama nazwa wskazuje, glicyna i magnez. Magnez w takiej formie jest wyciszający, jest wspierający jakość snu, więc jak najbardziej polecam. Często nazywa się to chelat magnezu, czy chelat magnezowy. Oczywiście tam dawka glicyny jest bardzo mała, ale jeżeli stosujesz magnez na sen, to nie polecam jabłczanu, cytrynianu, nie wiem, tlenku, mleczanu, czyli takich pobudzających form, tylko właśnie glicynian sprawdzi się zdecydowanie lepiej. A jeżeli chcesz dostać checklistę biohacków, jak poprawić jakość snu, jak zadbać o swój sen i rytm dobowy, to zapraszam Cię do pobrania w linku w opisie darmowego przewodnika 7-dniowego, jak zadbać o Twój sen wraz do pobrania z checklistą. Kolejna kwestia to są regularne godziny snu i to jest coś, o czym już wspominałem w kontekście chronotypów, ale ogólnie dbanie o regularne godziny snu wydaje się, że jest najważniejsze, jeżeli chodzi o jakość naszego snu. Jest to ważniejsze nawet niż ilość snu, regularność godzin snu jest najważniejsza. No i tutaj oczywiście już słyszę te komentarze, które będą się pojawiać, że ktoś na przykład właśnie pracuje na zmiany, ktoś wstaje w tygodniu bardzo wcześnie, wiadomo, w weekend chce pospać trochę dłużej. Oczywiście jest to problem, no i ciężko go jakoś rozwiązać, tak? No bo jeżeli na przykład wstajesz do pracy o 5 rano, a no to w weekend raczej prawdopodobnie o 5 nie wstajesz, chyba że masz bardzo wczesny chronotyp i ten rytm dobowy nie jest do końca regularny. Ale jeżeli możesz w jakiś sposób o to zadbać, jeżeli możesz wstawać o regularnych godzinach i kłaść się spać o regularnych godzinach, to dbaj o to, żeby to przesunięcie nie było większe niż godzinę w ciągu tygodnia, czyli i żebyś w tygodniu i w weekendy kładł się spać i wstawał, kładł się spać i wstawał o mniej więcej tych samych godzinach, bo to ma ogromne znaczenie dla jakości Twojego snu i w ogóle dla regeneracji, dla Twojego zdrowia. I tak jak mówiłem, jeżeli dbasz o regularne godziny snu, no to jakość snu będzie odpowiednia. Jeżeli w weekendy wstajesz dużo później niż w tygodniu, to znowu ilość snu REM na przykład w poniedziałek, wtorek będzie zdecydowanie mniejsza niż w pozostałe dni. A jeżeli jest tak, że na przykład codziennie kładziesz się o 23 czy tam o północy, ale w tygodniu wstajesz o 5 rano, a w weekendy o 7, 8, no to już jest jakby bardzo duży deficyt snu, który w tygodniu sobie kreujesz, który będzie długofalowo miał pewne konsekwencje. Jeżeli śpisz o tych samych godzinach, to fazy snu REM i głębokiego są bardzo dobrze zachowane. Ciało wie, kiedy się kładziesz, kiedy właśnie powinno wchodzić w różne fazy snu. I jest to kwestia absolutnie kluczowa. Przy pracach zmianowych, przy pracach właśnie na przykład na pierwszą, drugą i trzecią zmianę, bardzo ciężko dbać o jakość snu. Oczywiście to można poprawić indywidualnie, to też już zapraszam na konsultację, ale ta jakość snu przeważnie będzie gorsza. Jeżeli możesz dbać o to, żeby te godziny snu były regularne, to bardzo polecam i nawet jeżeli masz pracę, że wstajesz bardzo wcześnie w tygodniu, to warto dostosowywać cały swój rytm dobowy tak, żeby po prostu nawet weekendy też wstawać w miarę wcześnie, kłaść się w miarę wcześnie, żeby po prostu ta jakość snu i Twoje zdrowie było na odpowiednim poziomie. Wiadomo, zdarzają się wesela, wyjścia, urodziny i tak dalej od czasu do czasu, ale na co dzień Te godziny powinny być po prostu regularne. I ostatni biohack, o którym wspomnę, to będzie głębokie oddychanie przed snem. Ten temat już wkrótce rozwinę szerzej, jeżeli chodzi o to, jak relaksować się, jak zaprogramować swój umysł na lepszą jakość snu. Taki pełny film na ten temat pojawi się na kanale już wkrótce, ale dzisiaj taki mały teaser, taka mała zapowiedź, jak można to robić. Wprowadzanie metod głębokiego oddychania przed snem to świetna metoda, żeby wyciszyć Twój układ nerwowy, żeby się odstresować, żeby się zrelaksować. I można to robić na różne sposoby, ale ważne jest to, że jeżeli chcesz, żeby oddychanie było dla Ciebie wyciszające, a nie pobudzające, to wydech powinien być zdecydowanie dłuższy niż wdech. Z kolei jeżeli chcesz się pobudzać na przykład rano, to właśnie wdech powinien być dłuższy, a wydech krótszy. I wtedy też, jeżeli chcesz się pobudzać, to na przykład wdech może być taki bardziej na siłę, dwukrotny na przykład, czyli bardzo szybkie takie mocne wdechy, szczególnie na koniec dłuższego wdechu. A z kolei jeżeli chcesz się wyciszać, to bardzo powolne oddychanie, idealnie tak naprawdę cały czas przez usta, przez nos, ale może być też wydech przez usta. I taką podstawową metodą oddychania, która może Cię wyciszyć, jest oddychanie 4 na 7 na 8. Idealnie jest to robić już krótko przed snem w łóżku i najlepiej leżąc na plecach i mając rękę tutaj na brzuchu, żeby też oddychać przeponą. I polega to na tym, że przez 4 sekundy robisz wdech, przez 6 sekund zatrzymujesz oddech i przez 7 sekund robisz wydech. Czyli wydech jest naprawdę powolny, jest naprawdę spokojny. No i oczywiście potem to powtarzasz, czyli znowu 4 sekundy wdech, 6 sekund przerwy, 7 sekund wydechu i znowu i znowu. Wystarczy 5 minut i naprawdę efekt będzie bardzo zadowalający. Jeżeli mierzysz sobie stres na przykład Whoopem czy Garminem, to zauważysz, że ten stres bardzo się zmniejszy, jeżeli takie ćwiczenie oddechowe kilkuminutowe przeprowadzisz i co ciekawe, będzie poprawiać to jakość Twojego snu. Jeżeli będziesz też oddychał przeponowo, jeżeli będziesz widział, jak tutaj właśnie przepona pracuje, to będzie kolejny bardzo dobry punkt, żeby jakość tego snu poprawić. I to jest taka podstawowa metoda, żeby właśnie te jakby wszystkie stresy od siebie odsunąć, bo stres jest czynnikiem, który bardzo mocno wpływa na sen. Bardzo często w ogóle problemy ze snem pojawiają się w ogóle tylko w głowie, czyli programujemy sobie w głowie, że się nie wyśpimy, że się wybudzimy rano i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście to się potem spełnia. Więc takie wyciszenie, takie oddychanie bardzo dobrze po prostu na jakość snu tutaj wpłynie. Jeżeli znowu mierzysz jakość swojego snu, chociażby HRV jakimkolwiek urządzeniem, to zobacz, jak to wpłynie, właściwie wszystkie te rady, jak wpłyną na Twoje HRV i na Twoją regenerację. A jeżeli masz lepsze urządzenia do pomiaru snu, czyli Apple Watch, Oura Ring, Whoop, ewentualnie Fitbity, to możesz też te fazy snu rzeczywiście mierzyć w miarę miarodajnie i możesz zobaczyć, jak one się poprawiają. Przypominam o pobraniu poradnika, jak przez 7 dni zadbać o Twój sen wraz z checklistą. Jeżeli masz problemy ze snem i potrzebujesz indywidualnej konsultacji, to oczywiście też zapraszam do opisu, jest tam link do oferty do konsultacji. Ja już się z Tobą żegnam, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia za tydzień.